W czasie strasznie ciężkiej i krwawej bitwy o Górę Świętej Anny dowodziłem w akcji na Gogolin pociągiem pancernym nr 1. Zbudowaliśmy ten pociąg z niczego, na kopalni MMA pod Wodzisławiem. Załogę stanowili górnicy śląscy, wszystko było w tym pociągu improwizowane, uzbrojenie było wadliwe, CKM-y zacinały się, ale trzeba się było bić. Pod samym Gogolinem zatrzymał nas zerwany tor. Z wieży sygnalizacyjnej wzięli nas Niemcy swój ogień, a bili celnie. Uchyliłem drzwi swego wagonu i w tej samej chwili miałem niemiecki granat ręczny pod nogami na torze. Maszynista na lokomotywie uchylił wizyr i w tej samej chwili kula niemiecka zerwała mu powiekę. Mieliśmy naprzeciwko siebie Oberland Bawarski strzelców wyborowych. Kanonier przy armatce na czołowej loże naszego pociągu padł zabity. Mój przyjaciel Jasiek Ozimek skręcał się z bólu ranny kilku kulami. Trzeba się było wycofać. Ta bolesna chwila odwrotu pozostała w mej pamięci bardzo mocno, a razem z nią świadomość na całe życie, że każda pięć ziemi śląskiej przepojona jest krwią i łzami polskiego ludu.